Jestem inny niż reszta, za to zawsze jestem sobą. Nie przywiązuję się do ludzi, którzy tylko stoją obok. I co, dla innych jestem w chuj dziwny. Dla mnie jest w chuj dziwny świat, w którym żyją inni. Doskonali i prawilni, tuszujący swoje wady. Ideały, co w oczy pięknie powiedzą, a w plecy nóż by wbić chciały. Karykatury bez własnej osobowości, robione wszystko na pokaz, nawet u siebie udają wtedy, kiedy przyjmują gości. Szkoda mi ich, własne życie odstawili, bo woleli zająć się czyimś, chuj z nimi. Grubo się pomylili, myśląc, że znajdą się w moim. Chyba na myślenie mają limit, który właśnie się wyczerpał. Badyl to nie konserwa, nie otwieram się przed każdym. Chcesz mi namieszać, lepiej uważaj, z kim tańczysz. Zjadałem już nie takich jak ty, już wymiękasz, a nawet przy tym nie użyłem punchy. Nie znasz historii, to po co się wypowiadasz? Ja trzymam się zasady, nie mogę pomóc, się nie wpierdalam. I nara, jak próbujesz zaszkodzić, to spotka cię za to kurwa sroga kara. Ograniczone zaufanie mam do ludzi, w głowie odpala się alarm. Patrz komu ufasz, trzymana zasada stara, bo możesz się sparzyć, jakby buchła para. Czasami lepiej się opłaca trzymać się z dala. Jestem jak otwarta księga, chcesz to pytaj. Niekoniecznie ci odpowiem, paradoks introwertyka. Nie mam zamiaru udawać, że jest inaczej. Wylewny był nie jeden, na dobremu to nie wyszło raczej. Dlatego czyszczę otoczenie, nie do wszystkich mówię bracie. Nie zazdroszczę posiadówek przy wódzie czy blancie. Wolę wśród prawdziwych siedzieć przy herbacie. Dla fałszywek nie ma miejsca, weźcie w końcu to skumajcie.